Siemanko, jestem K T Magnus, a dzisiaj coś tam będzie trochę film, a trochę będę o sobie opowiadała. Eee, a więc tak. Na sto subskrypcji pokażę, jaki jest mój głos prawdziwy. Jak coś to wszystko, ale nikt jest gryzie. No tak, gryzie już, no tedy. Eee, eee, czekajcie. Na głos na sto subskrypcji. Eee, postaram się filmy wrzucać tak cały czas, że tak jak się jest ustalone. Poniedziałki, poniedziałki, e, potem środa, piątek, niedziela. E, wtedy przestań. E, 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 jeszcze konno. Mam hobby horse. Um, mój rekord skoku na hobby horse to jest siedemdziesiąt centymetrów i bez, nie, bez hobby horse to jest rekord siedemdziesiąt centymetrów. Mi się wydaje, że skoczę aż siedemdziesiąt centymetrów z hobby horse'em. Um, mam od jedenastu lat, nie. Eee, mam dwa psy. Ten nie gryzie. Kiedy nie ma, nie zostanie. Nie, tedy zostaw mnie, nie, nie drap, nie. Normalnie ten Teddy to jest diabeł, Teddy zostaw. Um, będę nagrywała różne gry o koniach. Czasami się zdarzy tak, że nie będę na temat koni, coś w tym stylu. Będą, będą vlogi. Spokojnie, masz jeszcze. Będą vlogi, jakieś tutoriale i takie tam rzeczy. Eee, będą live na pewno, pięćdziesiąt subskrypcji. Ła, Teddy. Eee, na pewno jeszcze będą tam na przykład um, na przykład nowych rzeczy do hobby horse pokazywanie. Na pewno będą moje psy też. Nie.
Na pewno będą jeszcze takie vlogi. Na pewno, ale będą vlogi urodzinowe. Na przykład coś, na przykład tak, albo pies, albo jak wyciągnąć urodziny. Eee, hmm, co jeszcze mogę sobie powiedzieć? Hmm. Hmm. A, może to będą odcinki z Star Stable Online. Jak coś, moja nazwa to jest Laila McFlower. Ym, świat to jest Blackberry White. Ym, takich rzeczy, do której klasy chodzę i mam lat, czy i mi to na razie nie, po, to na razie nie podaję. Mój głos może być taki, jakbym miała z pięć lat w nagraniach, ale po prostu tak mam. Um, co ja jeszcze mogę sobie powiedzieć? A, będą jeszcze jakieś um, konkursy, będę mogła robić komuś, nie, będą jakieś konkursy, um, na pewno będę um, kiedyś, jak miała dużo fanów, na pewno będą spotkania z Star Stable Online. E, na przykład będą jeszcze jakieś, powiedzmy, e, co jeszcze bym mogła robić? Będę, będę starała się każdemu odpowiedzieć. Hejty, hejty usuwam. Cel dziesięć tysięcy subskrypcji. Ale może być tak, że nie, że nie będę miała tyle, bo po prostu nie chcę mieć dawno subskrypcji. Ale mam nadzieję, że się spełni chociaż tysiąc, albo nawet trzysta. No. Jak dobijemy na przykład teraz powiedzmy dwadzieścia subskrypcji, to mogę zrobić jakieś, jakiś, ee, jakiś po prostu specjalny vlog, czy coś w tym stylu. Coś w tym stylu. Eee, co ja mogę jeszcze powiedzieć?
Na pewno będą jeszcze em, treningi jakieś, będą rzeczy o hobby horse. Jak mówiłam, będą na pewno tereny, ale tu na razie później, bo na razie teraz to nie mam gdzie robić terenów. A, mm, co jeszcze mogę powiedzieć? Zaraz się zdarzy tak, że nie będę miała czasu, albo będę chora, to nie będą, to nie będzie filmów. Shorts jakoś będę robiła, robiła trzy razy w tygodniu. Um, o koniach lub hobby horse i tak dalej. <clears throat> Mm. Eee, do tego na przykład ktoś poprosi, czy mogę polecić jego kanał, czy mogę dać mu subskrypcję, to na pewno mu dam. Albo na przykład coś innego. Ja już będę się z wami żegnała. Pa, pa!